Cześć, to jest wot flesz, ale ładna pogoda, prawie taka ładna jak dzisiejsze newsy. I prawie taka ładna jak dzisiejszy klip tygodnia. Najgorętszym newsem ostatniego tygodnia jest zdecydowanie zapowiedź aktualizacji 1.20.1, która jest wypakowana nowościami jak dobry kabanos z smacznym mięskiem. Po pierwsze, wprowadza ona japońskie niszczyciele czołgów, których przedsmak mamy już na randomach w postaci niszczyciela premium Kari. Po drugie, przerabia istniejące perki oraz dodaje kilka bardzo ciekawych nowych umiejętności. Jest to pierwszy etap przeróbki całego systemu załóg i ich umiejętności, które ma nastąpić w tym roku. Trzecią nowością są dynamiczne zdarzenia na mapach, których pierwszy test odbywa się w trybie misji zwiadowczych na serwerze testowym. Czwartą nowością i chyba najbardziej kontrowersyjną jest wot Plus, czyli nowy abonament w stylu konta premium, ale z bardzo dużymi benefitami i ułatwieniami. No i na koniec warto wspomnieć jeszcze o testach zmian w trybie natarcia. Trudno to wszystko ogarnąć raptem w kilku zdaniach, więc na kanale pojawił się film z moim komentarzem na gorąco, a jutro powinien ukazać się materiał, w którym już na chłodno wypunktuję rzeczy, które mi się w tym wszystkim nie podobają oraz te, które można lekko poprawić. Zapewne w związku z ujawnieniem planów dotyczących WOT Plus Wargaming postanowił, bardzo łaskawie, na stałe obniżyć ceny konta premium w wariantach 90, 180 i 360-dniowym. Ktoś chętny? Nie? Dziwne. Zapowiedziano drugi sezon trybu natarcie. Wystartuje on 17 kwietnia i znowu potrwa 5 tygodni. Przez ten czas powalczycie znowu o dni konta premium, obligacje, kredyty oraz specjalne żetony, które będzie można wymieniać na specjalne nagrody. Tym razem te nagrody będziecie zdobywać za wypełnianie tygodniowych misji, a nie jak ostatnio za liczbę zwycięstw. Oprócz tego będzie dostępna druga ścieżka z rangami, w której będzie można zdobywać unikalny kamuflaż progresywny i inne elementy stylizacyjne. Sam tryb przeszedł lekkie zmiany, wprowadzono w nim m.in. dwa modyfikatory, które mają zwiększyć liczbę punktów wytrzymałości czołgów oraz skrócić czas odnowienia naprawy i apteczki. Przerobione zostały również niektóre umiejętności pojazdów, a bitwy będą się toczyły na dwóch nowych mapach: odświeżonym lotnisku oraz znanym już wszystkim i nielubianym lodowcu. Jeśli chcecie spróbować wygrać trochę złota, to możecie wziąć udział w wyzwaniu na włoskim Rinoceronte. Chodzi o zdobycie jak największego średniego doświadczenia z 10 najlepszych bitew. Zaliczane są również bitwy w plutonach. Wyzwanie trwa do 4 kwietnia, a link do zapisów zostawiam w opisie filmu. I na koniec info dla osób mających Amazon Prime. Jest dostępna marcowa paczka, której motywem przewodnim jest Dzień Świętego Patryka. W zrzucie zaopatrzenia znajdziecie dowódcę z trzema wyszkolonymi umiejętnościami, 12 naklejek, 1 medal, 1 dzień konta premium, 10 misji na pięciokrotny mnożnik za zwycięstwo, a oprócz tego jak zwykle do wyboru 3 z 6 nagród, 4 czołgów premium na 14-dniowe wypożyczenie oraz dodatkowych misji na expa razy 5 lub 5 racji bojowych. Przypomnę tylko, że mając Amazon Prime macie dodatkowo dostęp do serwisu z filmami i serialami, darmową wysyłkę z Amazona oraz suba na Twitchu, którego możecie użyć na swoim ulubionym kanale, czyli wiadomo, że u mnie. A teraz klip tygodnia.
One must stop the train, dude. I got tracked. Has, go. Go, Has. I'm gonna get ammo right, dude. I'm on fire, Has! Has, stop here, dude. <laughs> We don't stop. Okay, we're gonna stop the train, dude. It's fine. We're gonna stop the train, dude. <laughs>